Witaj, Rychu.
Elo Wacław, dobrze, że już przyjechałeś, bo mi nogi w dupę wchodziły.
To teraz powiedz, po co do mnie dzwoniłeś.
Okej, robota jest.
Ja z tobą na żadną robotę nie idę, pamiętasz, co było ostatnio?
No tak, ale tym razem nie wezmę ze sobą ciężarówki z trotylem.
A po co ci ona w ogóle była, co? Pół miasta żeś wysadził.
Ile jeszcze będziesz mi to wypominał?
Tyle, ile będziesz chciał ze mną te roboty wykonywać.
Dobra, jedź na lotnisko po twój samolot, wszystko ci później wyjaśnię.
A czy ja się zgodziłem?
Zgodziłeś się, tylko o tym nie wiesz.
A kiedy się dowiem?
Nie wiem.
Ale ja wiem. Jesteś debilem.
Wal się i jedź po ten samolot.
Czekaj tu.
Już zdążyłem zapomnieć, jaki ten twój samolot jest gówniany.
Jak ci się nie podoba, to cię tu zostawię.
Tak byłoby bezpieczniej.
Zatem teraz powiedz mi, po co dzwoniłeś.
Sprawa wygląda następująco: możemy zgarnąć dziesięć milionów, lecimy do San Fierro, na lotnisku stoi szara ciężarówka, ale nie pytaj, co w niej jest, bo nie mam pojęcia, dowozimy ją w wyznaczone miejsce, tam przerzucamy część tego, co w niej jest, i jedziemy na spotkanie z pewnym biznesmenem, tam uzgadniamy czas i miejsce finalizacji transakcji, dostajemy kasę i tyle, wszystko jasne.
Wygląda obiecująco. Dobra, już niedaleko, ale lepiej zapnij pasy, bo się zaświeciła rezerwa paliwa, a do tego wyciekł płyn do hamulców.
Mam pytanie, czy w tej latającej trumnie cokolwiek działa?
Wycieraczki.
O kurde. Gdzie ty się uczyłeś latać, Wacek?
A kto ci powiedział, że się uczyłem? Dobra, czekaj tu. Mam nadzieję, że to o tą chodzi.
Wsiadaj.
Czekaj, bo się zakilinowałem.
To gdzie wyjazd z lotniska?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
No normalnie, ja nie plan miasta.
A to ci niespodzianka, ty nawet do kibla trafić nie umiesz.
Hahaha, no bardzo śmieszne.
Nareszcie wyjazd, no nie zamknięte, już widzę, jaki dopracowany ten plan.
Nie czepiaj się szczegółów.
Tak, jeżeli to jest według ciebie szczegół, to ja się boję pomyśleć, co będzie dalej.
Co ty, Wacek?
Ty możesz być debilem, ja mogę być kaskaderem.
Sam jesteś debilem, debilu.
Hehe, no chyba nie. To tutaj.
Tak. Hehe, co tak wolno idziesz, Wacek, jakbyś miał kija w dupie.
Chcę wyglądać jak prawdziwy gangsta. Plus milion do zajebistości. Mówię ci, Rychu, jaki tu jest subwoofer.
Włączaj.
Nie, bo się zesrasz, ha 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 ha.
Dojeżdżamy do miejsca spotkania, zaparkuj z tyłu.
Okej.
Dalej. Tu będzie w porządku.
Dobra, Rychu, to tytuł poczekaj, a ja idę się odlać.
Wystawili nas.
Wyłaź z samochodu.
Spoko.
Miało być ich dwóch, pewnie się pomylili.
Rychu, gdzie ty, Rychu? O nie. Znajdę tego, co go zabił, przysięgam.
Że też akurat teraz opona mi się przebiła. Co to było? O kurde, to ten drugi.
Zarycha.
Nie dam się tak łatwo.
Rychu, będę o tobie pamiętał, zrobiłem co mogłem, ale chciałbym więcej. Żegnaj, przyjacielu. Czasu nie cofnę. To mimo wszystko były wspaniałe chwile.